Co się patrzysz, ty? Schowaj ten ryj!
Ciuru ty!
Ty, wstyd ci! Hańbę ojczyźnie przynosisz!
Szmaty kloaczne.
Ty! No pokaż się, pokaż, jak jesteś ładny. Pokaż się. Niech żyje prezydent Łukasz. Popatrz, i ty się jeszcze odważysz śmiać? Żresz polski chleb, kundlu. I co się tak śmiejesz, ty? Bardzo dobrze. Opuść trochę telefon, żeby moi widzowie mogli zobaczyć, jak wyglądasz. Ty, zdrajco ojczyzny, ty. Ty działasz dla wrogów własnego państwa. Nie wstyd ci? Matka cię urodziła, tak?
Ty widzisz, że to niepełnosprawny. Przecież on się nawet poważnie zachować nie umie.
Ty, a jak ty się nazywasz? Oleksandr czy Saszka? Jak ty się nazywasz, co? No, no debil. Pytam wyraźnie, bo ja się nazywam Wojtuś, wiesz? Zdejmij tę flagę, nie ma takiej flagi, syneczku. Nie ma takiej flagi. A prezydenta Łukaszenkę narodowcy polscy pozdrawiają. Bywaj zdrów, panie Łukaszenka. I bez litości, bez litości zrobimy im ścieżkę zdrowia tej waszej całej opozycji.
Как тебя зовут?
Przyjadą z Polski wolontariusze ze swoimi przyrządami i będziemy was lać, lać, lać i lać. No dobra, to by było na tyle. Oddalamy się.
No zobacz, debil, no siedzi i się śmieje. No przecież to nikt normalny się tak nie zachowuje.
W dupie cię mamy. Ty nie zasługujesz, żeby ci jakiekolwiek pytania zadać, dopóki tam siedzisz. Jesteś zdrajcą ojczyzny, a zdrajców się karze, wiesz jak.
Patrz, nawet się nie wychyli.
Białorusi! O, jak się schował, jak się schował.
Nie rozmawia z nim, bo się nawet nie wychyli, no.
Uważaj, bo sobie fiuta przyczaśniesz.
Kończymy.
Ty, zdrajco ojczyzny, naród białoruski cię wycharknie na śmietnik historii. Ciebie też.
O.
Ty też jesteś zdrajczyni ojczyzny? A ty wiesz, jak ty wyglądasz?
Oczywiście.
Wiesz, jak ty wyglądasz? Jakbyś w błoto wpadła, panienko. Zamykaj, zamykaj okienko, bo mnie zarazisz. Zarazisz mnie, zamykaj okienko, zamykaj. Tak jest, Aleksander Jabłonowski, ciulu nazywam się. Ty zdrajco Białorusi, ty.
A ty się umiesz przedstawić, czy tylko rżysz jak koń?
Tak, siedzisz, jesz polski chleb, karmią cię polscy zdrajcy, a ty śmiesz judzić przeciwko własnej ojczyźnie, ty. Nie masz miejsca na kuli ziemskiej dla ciebie. Ojczyznę zdradziłeś. Zdradziłeś ojczyznę, liżesz dupę Michnikowi. Wiesz o tym. I ty też, młody gnoju.